W podwrocławskich Kotowicach Polskie Linie Kolejowe pięknie wyremontowały przystanek, torowisko i peron, a mieszkańcy zamiast się cieszyć narzekają. By dostać się do pociągu, ryzykują bowiem życie. Muszą pokonać torowisko, a później wspiąć się na wysoki peron. Idealny dla pociągów, ale niestety przerastający pasażerów. Jadwiga Jarzębowicz.
Co do standardu remontu peronu nikt nie ma wątpliwości. Jest wysoki.
Robiono tu tory i każdy miał nadzieję, że jakieś będzie przejście czy wejście na peron. No tory jeżdżę, pociąg już kursuje z powrotem, ale nie mamy gdzie wsiadać.
Peron niestety skłania do sportów ekstremalnych i w tym miejscu zakazanych.
Do wejścia na peron dostępne jest tylko przejście pod wiaduktem. Ono gwarantuje bezpieczne wejście na peron.
Te schody to kolejowa własność, nigdy nie remontowana i jak twierdzą mieszkańcy, czas najwyższy, by wreszcie się za to zabrać. Schody nie mają poręczy, oświetlenia i niemal zawsze toną w wodzie. Ale jak ktoś bardzo chce jechać pociągiem, to da radę. W końcu to nie wspinaczka wysokogórska, zwykły peron.
Co drugi dzień muszę jeździć na zastrzyki do Wrocławia, na zabiegi różne. I ja tędy nie mogę wyjść, a tamtędy też nie, bo się boję, bo tam nie ma ani poręczy, ani niczego. Dla mnie to jest okropne, a nie tylko ja sama, bo przecież więcej jest takich kobiet jak ja. Ja mam 85 lat.
To jest jeden środek, którym możemy się gdziekolwiek poruszyć, bo autobusów mamy chyba dwa, a tak mamy tylko pociąg.
Więc kotowiczanie rzucają życie na szale i wspinają się jak potrafią.
Osoby z dziećmi wożą dzieci do przedszkola, dzieci dojeżdżają też do szkoły, tak? Osoby chore, kalekie.
A teraz nam pobudowali taką toaletę. I tu mamy się załatwiać.
Polskie Linie Kolejowe wydały około 40 milionów na poprawę standardu połączeń na linii z Wrocławia do Opola. Są rezultaty. Czas przejazdu pociągów krótszy jest o 8 minut. Kotowice, Jadwiga Jarzębowicz.
Ale uwaga, rzecznik Polskich Linii Kolejowych obiecał, że jego firma sprawdzi, czy można ułatwić wejście na peron mieszkańcom. Oczywiście, jeśli tylko będą możliwości techniczne. Bardzo dziękujemy.